W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo cieszę się, że możemy dziś spotkać się na tym trzecim dniu rekolekcji, a jednocześnie się smucę, ponieważ to nasz ostatni dzień rekolekcji. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać częściej i że będziemy razem zmierzać do Betlejem poprzez te misyjne placówki, czy pallotyńskie, czy też prowadzone przez inne zgromadzenia, że będziemy zawsze mieli w swoim sercu troskę o dobro drugiego człowieka, zwłaszcza tego, który jest niedożywiony, który potrzebuje leczenia, ale również tego, który jeszcze nie poznał naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przyniosłem do studia kilka takich gadżetów, przyniosłem jakiś kapelusz śmieszny. Tych gadżetów misyjnych jest bardzo dużo, które mamy. Bardzo popularne są figurki takie rzeźbione w drewnie. Myślę, że kiedyś odwiedzicie w Ząbkach sekretariat, wtedy zobaczymy więcej i będziemy mogli przymierzyć te różne gadżety misyjne, dzięki czemu przybliżymy się do tych miejsc, w których posługują księża i bracia pallotyni, posługują misjonarze. Mówiliśmy sobie przez te dni, że każdy z nas może i powinien być misjonarzem. Mówiliśmy sobie, że ta misyjna droga do Betlejem to docieranie do konkretnych ludzi, konkretnych miejsc, którzy potrzebują pomocy. Mówiliśmy sobie o pomocy, jaką możemy dać, pomocy tej duchowej, ale również tej materialnej, dzięki czemu marzenia mogą się realizować. Marzenia, które są nie z tego świata. Marzenia, które są w sercach dzieci i dorosłych. Mam nadzieję, że dzięki wrażliwości naszych serc będziemy mogli przemierzać te przestrzenie i setki tysięcy kilometrów. Dziś chciałbym, abyśmy powiedzieli sobie na temat naszego posłania. Zacytuję fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, który mówi o tym, że byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie.
Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić, kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię, kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie. Kiedy pomagamy drugiemu człowiekowi, kiedy wychodzimy do drugiego człowieka z pomocą, można powiedzieć, że pomagamy samemu Chrystusowi. Jest takie opowiadanie o dwóch rodzinach, które oczekiwały na przyjście Chrystusa. Czekały, aż przyjdzie Jezus i zapuka do ich domu. I jedna z tych rodzin zajęła się sprzątaniem, zajęła się gotowaniem, przygotowywaniem tego domu, aby on był jak najbardziej godny, jak najbardziej przygotowany na przyjście Chrystusa. Druga rodzina robiła to samo. Trzepała dywany, sprzątała, gotowała. W zasadzie to wyglądało podobnie tak, jak to wygląda w naszych domach przed świętami. Sami dobrze wiecie, kiedy mama z tatą sprzątają, odświeżają dom, aby stworzyć atmosferę świąteczną i to jest bardzo, bardzo ważne. Ale jedna z tych rodzin, która oczekiwała na przyjście Chrystusa, słyszała pukanie do drzwi. Okazało się, że był to biedak, żebrak, który potrzebował napić się ciepłej herbaty, który chciał kromkę chleba. I co powiedziała ta rodzina? Powiedziała: idź, nie przeszkadzaj nam, bo za chwilę przyjdzie ktoś bardzo godny, ktoś, na kogo bardzo czekamy, a ty nie pasujesz nam do tego gościa, przeszkadzasz nam, idź. Zapukał do drugiego domu. W tym drugim domu przyjęli go, podali kubek ciepłej herbaty, dali coś do zjedzenia, jak również zatroszczyli się o tego człowieka. Mijał wieczór, zarówno jedna rodzina, jak i druga oczekiwała na przyjście Jezusa. I po pewnym czasie przyszedł Jezus do tej rodziny, która przyjęła tego bezdomnego, tego biednego człowieka. I tamta rodzina, gdy zobaczyła, że do nich przyszedł, a do nich nie, poszła i zapytała: Jezu, dlaczego Ty nie przyszedłeś do nas, tylko do tamtej rodziny?
I wtedy im powiedział: ponieważ oni przyjęli mnie. Przyjęli mnie w tym biednym, głodnym, zziębniętym człowieku. Tym człowieku, który potrzebował kubka herbaty i tego, aby zjeść. Kiedy my pomagamy misjom, pomagamy misjonarzom, pomagamy tym dzieciom, tym osobom, które cierpią głód, które potrzebują pomocy, w ten sposób przyjmujemy Chrystusa do swojego życia. Przyjmujemy Chrystusa do swojego serca. Wtedy On rodzi się w sercu człowieka. Wtedy On rodzi się w tej pięknej poduszce, w której wyściełamy ten żłóbek, dzięki czemu Bóg przychodzi w godnych warunkach do naszego życia. Niech ten czas tych rekolekcji, tego adwentu, tego czasu oczekiwania będzie czasem sprzątania swojego serca z tego, co grzeszne, co słabe, z tego, co byśmy może bardzo chcieli. Może postarajmy się uczyć rezygnować z tego, co może przyjemne, z tego, co może zbyteczne, kosztem tego, aby móc pomóc tym, którzy tej pomocy bardzo potrzebują. Podejmujemy wiele inicjatyw jako społeczeństwo. Jako dzieci dobrze wiecie, że często rodzice robią paczki dla dzieci, które są z domów dziecka. Są różne akcje szlachetnej paczki. Postarajmy się też pomagać tym ludziom, którzy tak bardzo mocno cierpią biedę. Kiedy popatrzymy na cały świat, który Bóg stworzył dla człowieka, stworzył i góry, i lądy, i rzeki, i morza, i oceany, i wyspy, różne kultury, różne rodzaje gatunków drzew, które rodzą owoce, które są pożywieniem dla człowieka. Stworzył różne zwierzęta, stworzył wszystko, co służy człowiekowi, aby mógł żyć i przeżyć. I gdy sobie popatrzymy na cały nasz świat, zobaczymy, że gdybyśmy potrafili się dzielić, to nikt nie byłby głodny i wszyscy mogliby żyć spokojnie. A jednak są części na świecie, w których brakuje tego pożywienia. Dlatego starajmy się dzielić z innymi, starajmy się modlić się za siebie nawzajem, aby nigdy nam nie brakowało chleba, aby nigdy nikomu nie brakowało chleba, aby nigdy nikomu nie brakowało dostępu do medycyny, aby móc się leczyć, aby móc tak fizycznie być zdrowymi i nakarmionymi. A kiedy będziemy silni ciałem, wtedy możemy też wzrastać w łasce i u Boga. Wtedy możemy karmić swoje serce samym Chrystusem, słuchając Słowa Bożego, jak również przyjmując Go pod postacią chleba i wina. Przyniosłem tu taki kielich i patenę. To jest symbol Eucharystii. Słuchajcie, w krajach misyjnych msza święta trwa o wiele dłużej niż u nas. My czasami 45 minut ledwie wytrzymujemy jako dzieci. Sam pamiętam ze swojego dzieciństwa, bo często nie rozumiemy, czym jest msza święta. Natomiast w Afryce czy w innych krajach misyjnych ta msza święta jest bardzo dynamiczna. Są tańce, są piękne śpiewy i ta msza święta trwa od kilku do nawet kilkunastu godzin. Ludzie przychodzą odświętnie ubrani, ludzie przemierzają długie kilometry, aby móc przeżyć ten czas w sposób radosny. Ta misyjna droga do Betlejem zaczyna się już tu i teraz, w Twoim domu, w Twojej rodzinie i w tym wieku, w którym właśnie jesteś. Niech msza święta, którą przeżywamy, będzie czasem spotkania się z Jezusem Chrystusem, spotkania się nas jako wspólnoty, dzięki czemu będziemy razem trwali jednomyślnie na modlitwie. Podczas tych dni przeżywamy również mszę świętą, czyli to prawdziwe spotkanie Jezusa Chrystusa na drodze naszego życia, na drodze do Betlejem, którą wszyscy razem zmierzamy. Na koniec tego rozważania podsumujmy sobie, o czym słyszeliśmy, co poznaliśmy i do czego się zobowiązaliśmy. Powiedzieliśmy sobie, że wszyscy jesteśmy misjonarzami. Zauważyliśmy, że trzeba nam naśladować misjonarzy, że trzeba nam poznawać potrzeby tych krajów misyjnych, w których misjonarze posługują i trzeba nam troszczyć się razem. Wszyscy razem musimy troszczyć się o to, aby Chrystus był poznany i przyjęty tam, gdzie jeszcze o Nim nie słyszano. I zadanie, myślę, że te zadania, które były do tej pory, one są takim zaproszeniem, żeby przedłużyć na kolejne dni naszego Adwentu, ale również tego czasu, w którym żyjemy. Pamiętajcie codziennie o modlitwie za tych misjonarzy, którzy poświęcili swoje życie, Pamiętajcie również o modlitwie za tych ludzi, którzy cierpią biedę, niedostatek, ale również zachęcam Was, abyście poszukali, mamy dostęp do internetu, abyśmy poszukali sobie różnych życiorysów misjonarzy, abyśmy zobaczyli ich wkład, ich poświęcenie, ich trud w to, aby pomagać tym ludziom żyć i przeżyć, ale również aby Chrystus mógł być poznany i przyjęty przez wszystkich nas. Tego Wam życzę i mam nadzieję, że te rekolekcje się nie kończą, bo przecież jesteśmy wszyscy w drodze, misyjnej drodze do Betlejem. Amen.